Rozmowa poranka.
Gościem rozmowy poranka jest Marcin Kuśmierczyk, komentator polityczny z kanału Polityka Zagraniczna. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Donald Trump wygrał w ubiegły wtorek prawybory Partii Republikańskiej w 14 z 15 stanów, w których odbyło się głosowanie. Czy to pokazuje, że musimy coraz bardziej oswajać się z myślą, że Trump te wybory prezydenckie może wygrać?
Jak najbardziej tak. Na początku musimy oswoić się z myślą, że z całą pewnością dzisiaj już można w ten sposób powiedzieć, będzie on kandydatem z ramienia Partii Republikańskiej. Natomiast to, czy zostanie ostatecznie prezydentem, oczywiście jest zdecydowanie zbyt wcześnie, by powiedzieć. Mamy przed sobą jeszcze wiele miesięcy kampanii wyborczej i jeszcze mamy co najmniej, myślę, kilka ostrych zakrętów w tej kampanii wyborczej. Amerykańskie wybory pokazały nam w ciągu ostatnich cykli wyborczych, że prognozowanie na tym etapie, kto wygra, jaki będzie ostateczny rezultat, nie ma zbytnio sensu i nawet te sondaże, które dzisiaj widzimy, no one niekoniecznie muszą odzwierciedlać to, w jaki sposób zakończą się te wybory, ale jak najbardziej Donald Trump jest teraz na fali wznoszącej i to on będzie tą centralną postacią tej kampanii wyborczej. To znaczy z jednej strony on będzie oczywiście główną częścią, główną osią kampanii wyborczej republikanów, ale również demokratów, ponieważ główną szansą tak naprawdę prezydenta Bidena na reelekcję jest to, że dostateczna ilość Amerykanów, dostateczna duża część amerykańskiego społeczeństwa nie będzie chciała powrotu Donalda Trumpa, więc wszystko będzie tak naprawdę kręciło się wokół tej postaci, więc no, na pewno będzie ciekawie.
No właśnie, bo z kolei Joe Biden wygrał wszystkie 16 głosowań w przeprowadzonych tego dnia prawyborach w Partii Demokratycznej i to oni, Biden i Trump, prawdopodobnie zawalczą o fotel prezydenta USA. Jak pan ocenia to starcie?
To starcie można ocenić na podstawie tej kampanii wyborczej, która już odbyła się 4 lata temu, więc wiemy mniej więcej, czego się spodziewać. Wiemy, jakie argumenty będą padały, czyli na przykład tego, czy Joe Biden jest w odpowiedniej kondycji do tego, by rządzić.
Czego?
Będą padały pytania na temat kondycji amerykańskiej gospodarki, która zdecydowanie będzie w centrum tej kampanii wyborczej. Wiemy, że my w Europie skupiamy się na tematach związanych na przykład z bezpieczeństwem, z polityką zagraniczną, ale to będą wybory przede wszystkim, które rozstrzygną się o sprawy wewnętrzne, o to, w jaki sposób powinna wyglądać amerykańska gospodarka, czy skupiać się na inwestycjach w zielone technologie, czy znowu zrobić Amerykę wielką, jak mówi Donald Trump. Więc to będą wybory, które z dużym prawdopodobieństwem rozstrzygną się w oparciu o kwestie dotyczące polityki wewnętrznej.
Tutaj mamy też kwestię wieku i umówmy się, Joe Biden ma 81 lat, a Trump 77 i walczą o prezydenturę światowego lidera. Czy ten wiek też może być przeszkodą? Nie wiem, jak to nawet ująć.
Będzie z całą pewnością przeszkodą, ponieważ każda gafa, każde przejęzyczenie obu kandydatów będzie wrodziło wielką falę komentarzy, czy ten człowiek na pewno powinien być prezydentem naszego państwa. Amerykanie generalnie są bardzo zniecierpliwieni tym stanem rzeczy, że właśnie do wyboru mają ludzi no, w podeszłym czy w zaawansowanym wieku, ujmując to momentami eufemistycznie, więc na pewno będzie to istotna, istotna oś kampanii wyborczej. No i to, czy kandydaci zachowają dobrą kondycję, czy będą prezentować się jako ludzie energiczni, zdolni do prowadzenia amerykańskiej polityki, prowadzenia amerykańskiego państwa w tak wymagających czasach, no to na pewno będzie jedna z bardzo ważnych osi tej kampanii wyborczej.
No dobrze, ale czy Trump jest zdolny do prowadzenia takiej polityki, skoro w weekend powiedział słowa, tu cytat, nie ma nikogo mądrzejszego i lepszego przywódcy niż Viktor Orban. On jest fantastyczny.
I tutaj myślę, że oczywiście tego typu wypowiedzi Donalda Trumpa to jest coś właściwie standardowego dla tego polityka. On bardzo lubi w ten sposób rzucić jakimś kontrowersyjnym tekstem, który później odbija się bardzo szerokim echem w przestrzeni publicznej. I rzeczywiście jest to niestandardowe spotkanie, ponieważ zazwyczaj państwa próbują kreować swoją politykę zagraniczną względem szczególnie takiego mocarstwa jak Stany Zjednoczone w taki sposób, by mieć jakiś kontakt, mieć jakieś połączenie z tym państwem niezależnie od tego, kto będzie jego prezydentem, bo zawsze trzeba prowadzić politykę względem takiego mocarstwa, no, ubezpieczając się na wypadek, że wygra dowolna opcja na scenie politycznej w Stanach Zjednoczonych. Natomiast myślę, że jesteśmy świeżo po wyborach parlamentarnych w Polsce, jesteśmy w trakcie kampanii wyborczej do samorządów w Polsce, jesteśmy przed kampanią wyborczą do Europarlamentu i myślę, że nie trzeba nikogo przekonywać, że to, co politycy mówią w czasie kampanii wyborczej, szczególnie w takim wiecowym otoczeniu, no często ma później umiarkowane przełożenie na rzeczywistość polityczną już rządzenia, więc wydaje mi się, że są co najmniej dwa inne czynniki, czy inne miary tego, jak może wyglądać polityka zagraniczna, jeśli Donald Trump obejmie ponownie władzę, niż te jego wypowiedzi. To jest po pierwsze to, w jaki sposób prowadził politykę zagraniczną, kiedy był prezydentem, ale również, a może nawet przede wszystkim, to, co mówią amerykańscy strategzy, amerykańscy analitycy, którzy brali udział w kształtowaniu polityki zagranicznej tego prezydenta w czasie jego pierwszej kadencji i o których z dużym prawdopodobieństwem możemy powiedzieć, że będą współkształtowali tę politykę, jeśli ponownie będzie prezydentem.
A co mówią?
Mówią na przykład, że Europa musi przejąć ciężar prowadzenia sprawy ukraińskiej na siebie. Mówią to wprost. Mówią, że Stany Zjednoczone będą skupiać się na Tajwanie. Mówią, że to jest dla nich priorytetowe zagrożenie. Nie chodzi tutaj o kompletne porzucanie Ukrainy, to znaczy są takie elementy uzbrojenia na przykład, które w przypadku wojny na Pacyfiku no, nie będą specjalnie potrzebne Amerykanom. Będzie to prawdopodobnie, jeśli do niej dojdzie, oczywiście oby nie, wojna powietrzno-morska, więc czołgi czy starsze samoloty takie jak F-16 nie będą specjalnie potrzebne, więc to jest sprzęt, który jest mniej użyteczny na Pacyfiku, a przydałby się w wojnie lądowej, jaka toczy się na Ukrainie. No ale jeśli chodzi już o zasoby precyzyjnej amunicji, jeśli chodzi już o te zasoby wywiadowcze, no, Ameryka też nie jest państwem, które ma niekończące się zasoby, więc jest ten establishment ewidentnie przygotowuje Europę na wypadek no właśnie istotnej i priorytetyzacji Pacyfiku, chociaż tutaj warto wspomnieć o tym, że tak naprawdę i demokraci o tym mówią. To znaczy każdy amerykański polityk, każdy amerykański prezydent będzie mówił w tej kwestii rzeczy podobne, tylko używał innego języka. To znaczy dla Amerykanów z perspektywy tego państwa to Chińska Republika Ludowa jest głównym i najważniejszym zagrożeniem dla pozycji tego państwa w stosunkach międzynarodowych. Rosja jest zagrożeniem pobocznym po pierwsze dlatego, że Rosja jest ekonomicznie 10 razy mniejsza od Chińskiej Republiki Ludowej. To do Azji przenosi się dzisiaj centrum gospodarcze naszego globu. No a po drugie, względem Rosji Ameryka ma znacznie silniejszy sojusz NATO. To znaczy Europa jest bogata, Europa jest zasobna i Europa, gdyby tylko chciała, tak naprawdę byłaby przecież w stanie zapobiec wojnie, to znaczy odstraszyć Federację Rosyjską przed kolejną fazą agresji i to właśnie robią Amerykanie. Starają się skłaniać Europejczyków do tego, by swoje bezpieczeństwo wzięli na poważnie i wydaje się, że ten przekaz działa.
A czy to jest tak pana zdaniem, że Europa nie chce wziąć tej odpowiedzialności tylko i wyłącznie na siebie?
Wydaje mi się, że Europa tkwiła od II wojny światowej w letargu, który sprawiał, że strategicznie to Stany Zjednoczone były tym kluczowym partnerem, który zapewniał parasol nuklearny i który koordynował politykę bezpieczeństwa. Dzisiaj trzeba odbudować wiele zdolności, nie tylko w sferze przemysłu, czy w sferze tego, jak kształtować swoją politykę zagraniczną, ale również tego w ogóle, jak myślimy my o naszym własnym bezpieczeństwie i co myślimy my o sobie. To znaczy, jesteśmy w momencie przewartościowania bardzo długotrwałych, długoletnich, wielowiekowych momentami schematów myślenia, przede wszystkim po stronie Europy Zachodniej, gdzie Europa widziała w Rosji trudnego, czasami bardzo trudnego, ale jednak partnera. Partnera, na którym trzeba było czasami oprzeć nawet jakąś część swojej polityki, na przykład gospodarczej, no po to, by zapewnić stabilność w Europie Środkowo-Wschodniej. No ta Europa już odchodzi, to znaczy to spojrzenie strategiczne na Federację Rosyjską musi być dzisiaj inne, ponieważ jeśli zaakceptujemy to spojrzenie dzisiaj w fazie kolejnego imperialnego zrywu Federacji Rosyjskiej, no to to grozi podważeniem fundamentów, na których zbudowana została obecna Europa, czyli współpracy integracji europejskiej, co doprowadziłoby do wielkich szkód również dla Europy Zachodniej. Więc dzisiaj tak naprawdę w interesie Europy Zachodniej jest porzucić schematy myślenia, które rządziły polityką tych państw przez wiele, wiele dekad.
A czy my możemy też słowa Trumpa, jego doradców a propos właśnie tego, że Europa powinna się zbroić, odczytywać w ten sposób, że to nie jest tak, że on mówi, że my nie dostaniemy wsparcia, ale to USA mogą potrzebować naszego wsparcia w razie konfliktu na Pacyfiku?
Cóż, prawda jest taka, że europejskie wsparcie, jeśli chodzi o wojnę powietrzną, morską, jeśli chodzi o Pacyfik, może być tak naprawdę mocno, to nie jest ono kluczowe. Tam Ameryka konstruuje swój własny, inny, odrębny troszeczkę system sojuszniczy z kluczowymi państwami takimi jak Korea, Japonia. No, możliwości na przykład Polski do tego, by wziąć udział w takiej wojnie to są żadne, tak? To znaczy, więc Europa nie będzie tym kluczowym czynnikiem, jeśli chodzi o rywalizację z Chinami w sensie militarnym kluczowa. Natomiast to, w jaki sposób Europa zareaguje na taki konflikt pod względem gospodarczym, to może okazać się kluczowe. Czy Europa będzie chciała za wszelką cenę kontynuować na przykład handel z Chińską Republiką Ludową, o którą opieramy bardzo wiele kluczowych procesów w Europie. Cały proces transformacji energetycznej naszego kontynentu niestety, przynajmniej moim zdaniem niestety, oparty jest właśnie nie na produkcji własnych mocy produkcyjnych, jeśli chodzi o nowe zielone technologie, ale tak naprawdę o import gotowych rozwiązań przede wszystkim z Chińskiej Republiki Ludowej. Więc taki konflikt, zakłócenie łańcuchów dostaw, jeśli Amerykanie postawiliby sprawę na twardo, to znaczy nie handluje się z Chińską Republiką Ludową, bo jest konflikt, jest wojna, jest twarda, ostra wojna handlowa, no to Europa byłaby w naprawdę dużym potrzasku ze względu na politykę, którą prowadziła do tej pory.
Myśli pan, że jutro też ta kwestia będzie poruszana? No bo jutro prezydent Andrzej Duda i premier Donald Tusk mają spotkać się z Joe Bidenem. No i amerykański prezydent w zaproszeniu napisał, relacje między USA a Polską nigdy nie były ważniejsze.
To jest oczywiście taka fraza, która bardzo często występuje w dyplomacji, szczególnie ostatnio, jeśli chodzi o Polskę i Stany Zjednoczone. I wydaje mi się, że jest w tym wiele prawdy. To znaczy rzeczywiście strategicznie Polska dla Stanów Zjednoczonych znaczy dzisiaj znacznie więcej niż przed wybuchem wojny. Natomiast czy Polska będzie istotnym czynnikiem w tej szerszej rozgrywce, jeśli chodzi o rywalizację z Chińską Republiką Ludową, no to musimy starać się przekonać do tego Amerykanów, że tak właśnie jest. A to nie będzie proste, ponieważ nie będzie proste, ponieważ sami rzadko tak portretujemy rywalizację w Europie Środkowo-Wschodniej jako część szerszej całości, jako walkę o globalny porządek, w którym tak naprawdę mimo wszystko chodzi o Chińską Republikę Ludową. Dzisiaj trzeba w ten sposób argumentować w stosunku do Amerykanów, no bo oni się na tej Chińskiej Republice Ludowej skupiają. Więc jeżeli ten nasz region umiejscowimy nie tylko w tej rozgrywce lokalnej vis-a-vis Federacja Rosyjska, ale jeżeli wpiszemy to w szerszy kontekst tego, że Rosja współpracuje z Chińską Republiką Ludową, że te państwa dążą do podważenia obecnego ładu międzynarodowego i roli Stanów Zjednoczonych w tymże ładzie międzynarodowym, no to wówczas nasza pozycja strategiczna i pozycja negocjacyjna w rozmowach z Amerykanami będzie rosła.
A z naszej perspektywy, z perspektywy Polski, kto powinien wygrać wybory? Joe Biden czy Donald Trump?
Wiem, że to być może zabrzmi bardzo mocno dyplomatycznie, ale szczerze mówiąc, ja sądzę, że to nie będzie miało takiego Aż kluczowego znaczenia. Wiem, że proszę zwrócić uwagę, że obecnie prezydent Stanów Zjednoczonych, Joe Biden, bardzo chce wspierać sprawę ukraińską, chce przesyłać tam kolejne partie amunicji, a mimo wszystko nie może tego zrobić, ponieważ wydaje mi się, że w polskim życiu publicznym zbyt dużą wagę przykuwamy do tego jednego człowieka na tym jednym stanowisku, a jednak na przykład o polityce zagranicznej w tej sferze finansowej, czyli na przykład czy finansujemy wysiłki zbrojne innego państwa, o tym decyduje Kongres Stanów Zjednoczonych. I to Kongres dzisiaj nie chce uchwalić kolejnego pakietu wsparcia dla Ukrainy, mimo tego, że chce tego administracja prezydenta. Więc wydaje mi się, że musimy patrzeć na szersze spektrum amerykańskiej polityki, nie tylko na to, kto wygra wybory prezydenckie, ale też jak będą rozkładały się siły w amerykańskim Kongresie. I niezależnie od tego, kto będzie miał większość i kto będzie decydował o kształcie amerykańskiej polityki zagranicznej, względem każdego środowiska trzeba prowadzić skuteczną politykę, taką, która argumentuje to, co chcą usłyszeć dane środowiska w Stanach Zjednoczonych. I republikanów można przekonać do tego, że warto inwestować w naszej części Europy, tylko trzeba do nich podejść w bardziej transakcyjny sposób, a mniej mówić o wielkich wartościach demokracji i walce dobra ze złem, tylko bardziej o interesach i o tym, że to im się po prostu opłaca.
Gościem rozmowy poranka był Marcin Kuśmierczyk, komentator polityczny z kanału Polityka Zagraniczna. Bardzo dziękuję.
Serdecznie dziękuję.
Radio eM 107,6 FM.